Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym teście piw na kanale. Piwem testowanym dzisiaj jest Buh Hardseltzer. Oj, przepraszam, to chyba będzie kompot, bo tu jest trzy przecinek trzy procent powera. No i do, w dodatku to piwo ma tylko trzysta trzydzieści mililitrów, czyli jak jakaś puszka Coca-Coli. Na szczęście to, ta butelka ma fajne, fajne otwieranie takie na, wystarczy przekręcić Kap, kapsel i mamy już. Jest to oczywiście piwo o smaku konopnym. Konopnym, no. O kurde, jaki zapach! Zakochałem się w tym zapachu, no zakochałem się w tym zapachu, no. O mój Boże! Cudny zapach, no. Jezu, ja się jaram samym zapachem, a jeszcze piwa nie spróbowałem, no. Brak mi słów. Ale czadowy smak. Och, to chyba będzie moje nowe ulubione piwo. No, tylko szkoda, że jest słabe. No ale dobra, tam. Smaczne jest. <laughs> I to jeszcze jak. Polecam tego browara. Wow. Aż się, aż się ucieszyłem, jak, na, na, jak spróbowałem tego piwa. Radość na twarzy, <laughs> radość jest teraz na, na, na twarzy. E, notę tutaj jaką wystawimy. No wystawiam tutaj... No, no kurde, no wystawiam tutaj... E, tutaj siódemkę by mogłem nawet wystawić, no. Woltaż to jest, no nie, no trochę powyżej trzech procent, ale zapach i smak to jest mm, majstersztyk. To jest majstersztyk. Polecam browara, co prawda nie, nie należy on do tych tanich piw, bo akurat z Zabucha pamięta, pamiętam, że płaci się yy, no więcej niż za taką warkę tyskie, yy, Heinekena i te inne te tanie browary. Ale to jest naprawdę warte spróbowania. Także jeżeli spodoba, spodobała wam się ta recenzja, zostawcie koniecznie subika wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie ten film znajomym. Zapraszam was także na poprzednie filmy, na następny, do następnego, na razie cześć. Yy, he, yy, <clears throat> Jeżeli oczywiście yy, chcecie jeszcze kiedykolwiek, kiedyś, znaczy <laughs> kiedykolwiek, jeszcze kiedyś recenzję Bucha, yy, jeżeli jakaś wyjdzie, to strzelcie koniecznie łapeczkę w górę, yy, bo buchy to jest, to jest to, buch, piwa Buh to, to jest coś nie, nie, nie z tego świata. To te piwa, co po, to jest, No nie mam dobrego określenia dla te, dla tego, ale no sztos. Także do następnej, do, do następnej recenzji e, piw na kanale. Siemanko, tu Miazga szesnaście.